Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Usta milczą, pieśń rozbrzmiewa, kochaj mnie. Cały świat dookoła to miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty, ty kochasz.
Troszeczkę sercu wstyd, że bije w walca rytm i nie ma nic wykrywa walc, jedynie ty. Sercu nie potrzeba słów, a swej miłości do mnie mów. Już teraz dobrze wiem, że kocham cię.
Kochaj mnie, cały świat dookoła to miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty, ty kochasz mnie.
Usta milczą, dusza śpiewa, chyba najsłynniejszy duet operetkowy z operetki Wesoła Wdówka Franza Lehara. Zakończyliśmy taki blok operetkowy. Bellezza Opera Trio.
Agnieszka Adamczak-Hutek, sopran. Marcin Hutek, baryton. Mikołaj Adamczak, tenor.
Na fortepianie Paweł Mazur. Podoba się Paweł, widzę najbardziej publiczności. Przystojniaczki. Agnieszka Adamczak-Hutek, Marcin Hutek, Mikołaj Adamczak, Paweł Mazur, Bellezza Opera Trio. Drodzy Państwo, widzę, że nie chcecie ich wypuścić.
To może Libiamo, duet z opery La Traviata Giuseppe Verdiego?
Będzie? Zapraszamy.
Liviamo, liviamo nei lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevol, fuggevol ora si inebria voluta. Liviamo e dolci fremiti che suscita l'amore, poiché con l'occhio ardore onnipotente va. Liviamo, amore, amore, fra i calici più cali baci avrà.
Tra voi, tra voi saprò vivere del mio giocondo. Tutta follia, follia del mondo, ciò che non mi piace. Godiamo i fugaci abito, il gaudio dell'amore, un fiore che nasce e muore, e più si può goder. Godiamo, ci vita, ci vita, di dolce
Godiamo, godiamo nei lieti calici d'andata bella bel viso, in questo, in questo paradiso descopra il cori.
La vita nel tripudio,
Quando non s'ami ancora,
col dito che ti
e il mio destin così. Godiamo, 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 godiamo,
Bellezza Opera Trio.
Drodzy Państwo, mamy nadzieję, że to był niezapomniany wieczór. Agnieszka Adamczak-Hutek, Marcin Hutek, Mikołaj Adamczak, Paweł Mazur. Mamy nadzieję naprawdę, że to był niezapomniany dla Państwa wieczór.